Witam się z Wami serdecznie i zapraszam na film, w którym pokażę, jak zrobić jajko z cementu. Za oknem zima, a u mnie wiosenny vibe. A to miejsce czeka na mnie z utęsknieniem. Wybrałam sobie chyba najbardziej niewłaściwy moment w roku na zaprezentowanie Wam zabawy z cementem. Nie dość, że śnieg, to jeszcze siarczysty mróz. Dobrze, że chociaż wspiera mnie piękne słoneczko. To, co dzisiaj Wam pokażę, powinno się raczej wykonywać na zewnątrz albo w takim miejscu, gdzie może się nabrudzić. I choć jajko z cementu jest super, hiper tanie do wykonania, to dość kłopotliwe ze względu na bałagan. Na moim kanale są już filmy z cementowymi doniczkami i okazało się, że jajko też już nagrywałam. Ale postanowiłam zrobić to jeszcze raz, bo jakość moich pierwszych filmów wrzuconych na YouTube pozostawia wiele do życzenia. I tamte jajka były wykonane troszkę inaczej i szczerze Wam powiem, że chyba tylko jedno ocalało. Miałam na swoim kanale także film z taką doniczką, z taką skorupką jajka. Nie wiem, dlaczego go usunęłam, chyba że przeoczyłam, ale nie mogłam znaleźć. To jajko, ten fragment skorupki jajka robiłam na dmuchanej piłce plażowej. Ale w końcu nasypałam tam ziemi i posadziłam surfinię i pomimo braku odprowadzenia wody wyrosły fantastycznie i powstała kula kwiatów. Nie mam zdjęcia, ale musicie uwierzyć mi na słowo. Zabieramy się do pracy. Potrzebne będą balony i coś do ich zawiązania, a także wazony. Ja używam kryształowych, bo są ciężkie i wiem, że na pewno się nie przewrócą. Zabezpieczam je workami, bo szkoda, aby cement je zniszczył. Potrzebne będzie jeszcze coś małego i ciężkiego, co przywiążemy do balona.
Chodzi o to, aby ściągało go w dół i stabilnie trzymało. Instaluję się na dworze i hamram sobie papierowy ręcznik. Konsystencja cementu taka jak ciasta na naleśniki. No, mało precyzyjna rada, bo to pewnie <laughs> indywidualne preferencje, ale moje ciasto na naleśniki jest właśnie takiej konsystencji. Moczę sobie listek ręcznika. Nie musi zanurzyć się cały, wystarczy, że będzie umazana w cemencie tylko jedna strona. Jak widzicie, ręcznik się nie rwie, ale trzeba być delikatnym. Wiadomo, że są lepsze i gorsze ręczniki, więc nim rozrobicie swój cement, upewnijcie się, że będziecie ze swojego zadowoleni. Układamy warstwy na balonie. Jestem zaskoczona, że balon mi się nie przechyla. Ten różowy z początku filmu stwarzał problemy i miałam jedną rękę zajętą, bo musiałam go podtrzymywać. A tutaj poszło jak z płatka. Jeśli damy ręcznik za bardzo na zewnątrz balona, następna warstwa musi go zrównoważyć, więc kładziemy ją po przeciwnej stronie. Logiczne, prawda? Na koniec wylewam trochę cementu, aby spłynął sobie po balonie. U mnie jest mróz i nie mogę tego tutaj zostawić, bo zamiast schnąć, będzie zamarzać. Przede mną wyzwanie, aby przenieść to do domu. Nie powinno się tego ruszać aż do wyschnięcia i stwardnienia. Nie muszę chyba mówić, czemu nie robiłam tego w domu. I to nawet nie chodzi o ten kapiący cement, ale wyobraźcie sobie, co by było, gdyby pękł mi balon z mokrym cementem na wierzchu? Katastrofa. Sami widzicie, że jak już to ruszyłam, to balon zaczął się kolibać i potrzebował wsparcia. A drugi się nie nagrał, bo padła bateria w kamerze. Ale tak wyglądają po wyschnięciu na drugi dzień. I gdyby nie to, że będzie z tym jeszcze troszkę zabawy, to pozostawiłabym to dla pewności jeszcze na kolejny dzień. Ale myślę, że przy tym kaloryferku stwardniały ile mogły. I teraz moment niepewności. Zdejmujemy z wazonu i przecinamy balon, aby wypuścić z niego powietrze. Nie przebijam, ale przecinam. Przecięcie powoli uwolni powietrze, a przekłucie nagle. Czy ma to jakieś znaczenie? Myślę, że tak. I bezpieczniej jest przeciąć.
Twarde skorupki można sprejować. Cement uwielbia się ze sprayem. Można także malować farbą, chyba każdą, w zależności od przeznaczenia tej kompozycji. Dwór lub dom. Maluję skorupki farbą akrylową. Różowe jajko to też była farba akrylowa, ale patrzcie, jaka fajna. Szybko schnąca, wodna, akrylowa farba do malowania na różnych powierzchniach, takich jak papier, drewno, ceramika, plastik, metal. Nakładać jedną, dwie warstwy. Można rozcieńczać wodą, można zmyć wodą z mydłem, gdy jest jeszcze mokra. Po wyschnięciu tworzy wodoodporną powłokę. Super. Kosztowała osiem złotych, ale była w promocji i kupiłam ją w lokalnym sklepie dla artystów, w którym mogłabym zamieszkać. I teraz stoję na rozstaju dróg i myślę, w którym kierunku pójść. Opcji jest multum, ogranicza nas tylko wyobraźnia i ewentualne materiały dekoracyjne, jakie posiadamy. Można wlać do środka jeszcze troszkę cementu i zrobić w tym jajku trwałą kompozycję nawet na cmentarz. Ale ja wykonam ją na gąbce, którą wcisnęłam do środka. Mam żywy bukszpan i suchą gąbkę, którą powinnam oczywiście nasączyć wodą, no ale tak mi się właśnie chce. Wiem, że wy wiecie, jak należy postępować, więc jestem o to spokojna i ten krok mogę pominąć. Pierwsza dekoracja będzie z zającem. Przyznam się wam szczerze, że wyszły mi zbyt jaskrawe kolory tych skorupek, a zależało mi bardzo na pastelowych barwach. I przez to, że tak rażą po oczach, to już mi się po prostu nie podoba. Najlepsze byłoby chyba białe jajko. Na pewno szybko je sobie przerobię i gdzieś przy okazji może pochwalę się lepszym efektem. Wykorzystałam jeszcze dwie cieniutkie gałązki, na których usiądzie motyl. Dodaję coś żywo-zielonego, bo kolor bukszpanu jest dość ponury. Ten zajączek wygląda z tej <laughs> perspektywy jak świnka. Dokładam drobne kwiatuszki. Ogólnie można bardziej przyłożyć się do pomalowania tych skorupek, ale sama dopiero teraz to zauważam na ekranie komputera. Dlatego najlepszy jednak jest chyba ten spray. Motyla można przykleić, ale ja go przymocowałam na drucie. Złapałam jednocześnie ze sobą te dwie gałązki.
Druga dekoracja będzie ze świecą i chyba jest jeszcze bardziej skromniejsza niż poprzednia. Do środka także wcisnęłam gąbkę, na której postawiłam świecę. Dla świecy można wydrążyć otwór w gąbce, aby była stabilniejsza, ale jak gęsto powciskamy dookoła gałązki bukszpanu, to także ją to unieruchomi. Ta skorupka ma akurat ciekawy kształt. Kolor w sumie też jest lepszy. Ja swoje jajka umieściłam na tych wazonach, na których znajdowały się wcześniej balony i tak też można je eksponować. Ale wyszły mi na tyle wypoziomowane od spodu i to tak zrobiło się samo, że mogą zwyczajnie stać na płaskiej powierzchni bez pomocy. Pomiędzy bukszpan wkładam drobne żółte kwiatuszki. Wyszło tak kolorowo. W takich cementowych skorupkach tkwi ogromny potencjał. Można stworzyć z nich wiele wspaniałych, wyjątkowych dekoracji, przeznaczonych zarówno na cmentarz, jak i do domu. Można je co roku odświeżać, zmieniając im kolor. Zachęcam Was do spróbowania. Pozdrawiam.